Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku na moim kanale. Na dzisiejszym odcinku będziemy losować, w końcu <laughs> się doczekaliście, będziemy losować osoby z 1300 subskrypcji i z Tipply. Tutaj mamy osoby z Tipply. Tutaj są już zrobione, już pochowane osoby z subskrypcji, bo to by troszkę za długo trwało, a jeszcze jak widzicie mam dwie zdrapeczki spóźnionej premiery Mega Linie, więc troszkę by ten filmik, kochani, za bardzo długo trwał. Więc co? Bardzo, bardzo dziękuję za to, że wzięliście udział w konkursach. Powiem szczerze, że nie spodziewałam się, że tyle osób weźmie. Fajnie, bardzo się cieszę. No i co? I kochani, chyba będziemy losować. Ja postaram się na tygodniu wysłać te paczuszki, tylko nie obiecuję kiedy. Jak wyślę, to tym osobom, które wygrają, napiszę w mailu czy na Messengerze, zależy kto, w zależności kto wygra. Oczywiście paczka będzie z nadaniem, bo tam będą dość niedrogie, nie tanie rzeczy, więc będzie to paczka z nadaniem, żeby można było ją śledzić. Więc jak tylko ją wyślę, to od razu tej osobie, tym osobom prześlę numer nadania, żeby sobie ją śledzili. Także kochani, co może najpierw zaczniemy od konkursu na Tipply. Na razie zdrapeczki odkładam na bok. Oj, już ruszyłam sobie statywem. Ajajaj. Ja to zawsze muszę ten statyw ruszyć. Tutaj mamy konkurs na 1300 subskrypcji, więc on będzie tutaj z boczku leżał. Jest zamknięte. Nikt tutaj rączek nie wsadzi. Także to są te osoby, które wzięły udział na Tipply. Są to Natko Drapiemy 4 losy, Alicja w Krainie Zakupów 3 losy, Zdrapko Misia 3 losy, Edyta Zengota 2 losy, Mary i Mario 4, Ibel, nie wiem jak to się czyta, Ibel czy Aibel, nie wiem. Ja to mówię na to Ibel. Ibel 6 losów, Patrycja Klima 2 losy, Joanna Nowak 4 losy, Justyna Krakowska 3 losy, Kinga Larysz 1 los i Katarzyna Marzec 1 los. Także kochani, bardzo Wam bardzo dziękuję za udział w konkursie.
Może zróbmy sobie tak, że ja teraz z tego pudełeczka, o, ostrożnie, <laughs> żeby mi się tu nie wysypało, przerzucę na razie do miseczki. Odłożę ją dalej, żebyście po prostu ją widzieli, że nic się z nią nie dzieje. O, może jeszcze troszkę. O, może bardziej ją. Może bardziej ją tu, o, a tutaj będzie, o, a tu będzie pudełeczko. I pakujemy. Może od Ibel zacznę. O. O. Ibel ma 6 losików. O, jeszcze przepraszam za takie nieładne te karteczki, ale niestety wyobraźcie sobie, że poszłam do sklepu, chciałam sobie kupić nożyczki. Mówię, kupię sobie nożyczki, bo nie mam czym ciąć kartek. O, na przykład no, ona takie, czy cokolwiek ciąć. No i kupiłam. Przyjechałam do domu. Chciałam ciąć karteczki, ale coś mi, kurczę, o, krzywe takie wychodzą. Mówię, nierówne. Mówię, Boże, co ja zrobię, jak to będzie brzydko wyglądać. A to się okazuje, że ja kupiłam <laughs> nożyczki dla osób leworęcznych. Wyobraźcie sobie. Nie przeczytałam, głupia wzięłam. Pomyślałam, że nie ma takich nożyczek. No i co? No i <laughs> dlatego takie krzywe wychodzą. Nadkok drapiemy, już mówiłam, 4 losy. Chowamy. Hop, hop, hop. Hop. Się wkurzyłam, bo no ja nie jestem leworęczna. Ja jestem, tak przyznam się szczerze, mańkutem, bo na przykład piszę prawą, Alicja zakupów. Alicja w Krainie Zakupów 3 losy, bo piszę prawą, jem prawą, jem lewą, różnie, na przemian, ale na przykład czy kroić, czy obierać, już prawą ręką nie, wszystko lewą. Wszystko lewą. No nie mogę prawą kroić, nie mogę prawą, lewą, nie mogę prawą kroić, a lewą mi właśnie wychodzi. Nie wiem, czym to jest tak właśnie spowodowane i niektórzy, którym to mówię, to mówią do mnie o mańkut, mańkut. Nie wiem, czy to jest złe, czy to jest dobre. Nie wiem, <laughs> ale nie będę o tym mówić, bo nie ma co mówić. O, dobra, skończyliśmy. Teraz weźmiemy Edytę Zengotę, 2 losiki.
Bo moim gadaniem Was zanudzę i przewiniecie filmik. I tak przewijają osoby filmiki, no niestety szkoda, ale co zrobić? 4 losiki Mary i Mario. Staram się robić no, niedługie te filmiki, żeby można było spokojnie do kawki czy do herbatki sobie siąść, obejrzeć. O, dobra. Mamy już Mary i Mario. Teraz weźmiemy Patrycję Klimę, bo ma 2 losiki. Opa, opa, opa i Patrycja. Dobra, zawijamy sreberko, zawijamy, zawijamy. Hop. Joanna Nowak ma 4 losiki. Hop, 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 hop. Idziemy, hop. O tak. Ciekawa jestem, kto wygra. Za wszystkich, wszystkich trzymam mocno kciuki. Nikogo tutaj nie faworyzuję. Justynka 4 losy. Nikogo nie faworyzuję. Za wszystkich trzymam mocno kciuki. Jakbym mogła i to bym obdarowała wszystkich, no ale to by było za dużo. Oj, śliskie ręce jakieś mam. Dobra, i jeszcze mam Kingę Larysz i Kasię Marzec. Już dwie ostatnie osoby. Zawijamy, zawijamy. Dobra, mamy już wszystkie osoby. Zamykam. Zamykam szczelnie. O, opa, pudełeczko. No i mieszamy. Troszkę pomieszamy, żeby nam się tutaj... Ojej, widzicie, ale robię pogłos. Och, no widzicie? A tam dzieci śpią, bo ja to filmik nagrywam, kochani, jest godzina 23:17. Bo tak jak Wam obiecałam, wrzucam w niedzielę, więc to robię. Dobra. Otwieramy pudełeczko. O, czekajcie, bo nie mogę tak za bardzo otworzyć tego pudełeczka. O, mamy pudełeczko. Jeszcze troszkę rączką tutaj przemieszam, przemieszam. Może Was troszkę przybliżę. O, mieszam, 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 mieszam i mam karteczkę. Mam karteczkę, a wygrywa Justyna Krakowska. Bardzo, bardzo serdecznie Ci, kochana, gratuluję wygranej. Odezwij się do mnie na maila. Maila będziesz miała w opisie. Jeszcze raz bardzo, bardzo wszystkim dziękuję za udział na Tipply. To już nie będę zamykać, bo przełożymy teraz. Bardzo, bardzo serdecznie Ci, Justynkę, gratuluję. Odezwij się do mnie na maila albo na Messengera, to w zależności, gdzie Ci będzie najlepiej. Dobra, kochani, teraz ja już to wysypuję. To już nam nie będzie potrzebne. A wsypujemy to. Zamykamy szczelnie. I teraz losujemy, kochani, osobę, która wygra nagrodę na 1300 subskrypcji. Dobra, wystarczy. Lecimy. Oj, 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 powolutku, żeby mi się tutaj nie wysypało. O, mocne to pudełko. Dobra, kochani, teraz jeszcze troszkę pomieszamy. Pomieszamy, pomieszamy. I dobra, i mam. Mam jedną osobę, a będzie to ta, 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 ta. Oj, ta, ta, ta. O, ale fajnie. Justynka. O, może przybliżę. Justyna Kreft. Justynko, także ty też odezwij się do mnie na maila. Tam dziewczynki podacie mi swój adres, gdzie mam wysłać paczuszkę. Więc jeszcze, jeszcze bardzo, bardzo, bardzo serdecznie Wam, kochani, gratuluję wygranej. I co, kochani, przechodzimy. Ja sobie muszę, poczekajcie. Zaraz do Was wrócę, muszę sobie zapisać, komu mam wysłać, bo się pomylę i na odwrót powysyłam. Dobra, kochani, już jestem, także pudełeczko odkładamy i bierzemy się, kochani, teraz. Muszę sobie ustawić jeszcze tylko kamerkę. O. I bierzemy się, kochani, za spóźnioną premierkę Megalinii.
Ona jest, jak widzicie, długa, <laughs> prawie mi się nie mieści, za 20 zł. Mamy tutaj 28 symboli do zdrapania. No i oczywiście też mamy jeszcze bonus. W bonusie musimy znaleźć symbol dolara, żeby wygrać przypisaną do niej kwotę. Tutaj jeszcze nic nie wydrapałam, nic, żadna linia mi się nie utworzyła. Tutaj mamy stopnie wygranych, jest ich 11. Od 20 zł mamy 20, 40, 60, 80, 100, 140, 200, 540, o 4141 i 410. Także ja kupiłam dwie. Koszt tej premierki spóźnionej to 40 zł. Także kochani, trzymajcie kciuki. Mam z numerem 7 i 9. To polecimy sobie od siódemki. Troszkę Was przybliżę, będziemy sobie po prostu zjeżdżać. Zostawiłam 6 symboli, żeby po prostu ten filmik za długo już nie trwał, bo i tak już trwa. Także lecimy i sprawdzamy. I mamy klapki. Lecimy, sprawdzamy sobie klapki. Tu nie ma klapek, tutaj mamy klapki, tu nie ma. Lecimy, lecimy. Tutaj mamy klapki. O, coś słabo widać, albo mi się coś wydaje. Tu nie ma i tu nie ma. Lecimy. Kolejny symbol. Mamy arbuza. To może polecimy sobie od końca. Szukamy arbuza. Tu nie ma. Tutaj nie ma. Tutaj, tutaj, tutaj. Może ja ją tak trochę bardziej o przełożę, to będzie lepiej. Albo nie. Dobra. Tu mamy arbuza. Patrzę, czy nie ominęłam. Nie, nie ominęłam. Dobra, lecimy dalej. Mamy teraz winogron. Szukamy winogrona. Czy mamy gdzieś tutaj mamy winogron? Czy tutaj gdzieś jeszcze mamy? Patrzcie, nie ma. Dobra, lecimy dalej. Mamy ananasa. Szukamy ananasa. No i nie ma, patrzcie. No nie ma. Ani jednego nie ma. Lecimy przedostatnią. Mamy podkowę. Szukamy podkowy. Tutaj nie ma. Tutaj mamy podkowę. Tutaj mamy podkowę. Szukamy. Tutaj mamy, widzę, podkowę. Tu nie ma. Tutaj mamy podkowę i tutaj mamy podkowę, ale kluczyk nam blokuje. Dobra, lecimy dalej i mamy diament. Szukamy teraz, kochani, diament. Tutaj mamy diament. Tutaj nie ma. Tutaj klapki chyba były. O, klapki były, ale to i tak biedronki nie ma. Szukamy diamentu. Tutaj mamy diament.
Tutaj mamy diament i tutaj mamy diament, ale no niestety pusto. Lecimy, kochani. Mamy tutaj bonusika. W bonusiku musi być dolar. I mamy świnkę za 60 zł. No niestety. Ta zdrapka pusta. Sprawdźmy jeszcze sobie tylko kontrolne na wszelki wypadek. Mamy L, M, O. No niestety. Lecimy drugą zdrapkę. Tutaj też mi się nic nie utworzyło, także sprawdzamy. Mamy biedronkę. O, tu mamy biedronkę, której tam potrzebowaliśmy. I lecimy, szukamy biedronki. Tutaj mamy biedronkę. Tutaj mamy biedronkę. Tutaj mamy biedronkę. Tutaj mamy biedronkę, ale wszędzie podkowy właśnie. Tak brakuje. Dobra, i tu mamy. Dobra, lecimy. Kolejny symbol. Mamy lody. Tutaj nie ma lodów, tutaj też nie ma. Tutaj też, tutaj też. Tutaj mamy lody, ale popcorn był? Nie. Dobra. Lecimy dalej. I więcej lodów nie ma. Lecimy. Kolejny symbol. Mamy liść. Szukamy liścia. Tu mamy pióro. Liścia nie ma. A czy same pióro mamy? Liścia nie ma. Jest pusto. Nie wierzę. Myślałam, że chociaż jedna nam da jakiś zwrocik, a tu lipa. Korona, dobra, szukamy. Tu mamy koronę. Tutaj mamy koronę. Szukamy. I więcej nie ma korony. Przedostatni symbol. Mamy pióro. Czy pióro nam coś tutaj da? Tu mamy pióro. Tu mamy pióro. Gdzie jeszcze mamy? Tu mamy pióro. Tu mamy pióro. Tu mamy pióro. I tyle. I ostatnia zdrapka. Oj, nie zdrapka, tylko ostatnia. I mamy ostatni symbol. A, co to będzie za symbol? Żaden symbol, bo wszystko, bo za dużo linii by się otworzyło. No, dobra, co będzie, to będzie. Mamy serduszko i serduszka nie ma. Zobaczcie. Tu nie ma serduszka, tutaj, tutaj. Nie mamy serduszka. Zobaczcie. Myślałam, że chociaż jedna zdrapka przyniesie jakąś wygraną, ale niestety nie. I zobaczmy bonusik. Mamy lusterko, było 20 zł. Nie lubię tej zdrapki już.
M, HGM, HGM. Także wynik <clears throat> premiery spóźnionej Megalinie znacie. Było 4, nie ma 4. Także bardzo, bardzo, kochani, Wam dziękuję za udział w konkursach. Bardzo serdecznie dziękuję, gratuluję Justynce Krakowskiej i Justynce Kreft. Odezwijcie się na maila. A w opisie zostawię Wam jeszcze link na 1500 subskrypcji. Tam wygrają dwie osoby. Także, kochani, ja Was proszę o łapeczki pod tym filmikiem, o subskrypcje, które tak super fajnie do góry idą, o miłe komentarze. I proszę się nie denerwować, że wyłączają komentarze, bo ja naprawdę co chwilę włączam, chwilę jest spokój i z powrotem, i tak z powrotem. Ja już nie nadążam tych komentarzy wyłączać. Dzisiaj też u Natalki oglądałam, Natko Drapiemy, też masakra jest dosłownie, no, z tymi wyłączanymi komentarzami, bo inaczej nie powiem. Także dobra, już nie przedłużam. Do zobaczenia, kochani, i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej!